Dobrze, ze mną jest to, Tomasz Pilarski po bardzo szybkiej wygranej w pierwszej rundzie. Opowiedz, jak, jak według Ciebie przebiegała ta walka.
Generalnie tak, walka przebiegała w stu procentach zgodnie z planem. Razem z trenerami uzgodniliśmy, że w stójce kontrolujemy, zobaczymy, na co stać partnera. Widzieliśmy, że jest bardzo mocny stójkowo, na zawodowych ringach w kickboxingu i w Muay Thai sobie walczył. Także plan był kontrolować i w momencie, kiedy zauważy szansę wejścia w nogi, obalić i kontrolować z góry i dojść do kończenia, kiedy jest na to okazja. I tak wyszło. Zrealizo- zrealizowaliśmy plan w stu procentach i tyle, trzeba się cieszyć z tego, co wyszło.
Co znaczy dla Ciebie walka w Twoim rodzimym mie- mieście? Jak to, jak to na Ciebie działa? Bo wielu zawodników jest to mega presja, a inni to traktują właśnie, że ich uskrzydla i, i, i potrafią tak więcej z siebie wyciągnąć.
Mhm.
Jak, jak, jak na Ciebie to działa?
Muszę powiedzieć, że jakoś nie odczuwam, nie odczuwam różnicy, czy walczę u siebie, czy poza miastem, aczkolwiek plus był tego taki, że niósł mnie doping ludzi na trybunach, którzy przyszli i chcieli mnie dopingować. Bardzo się z tego cieszę, chciałem podziękować też za to, że przyszli i chcieli obejrzeć. Mam nadzieję, że ich usatysfa-, usatysfa-, usys-, e, usatysfakcjonowałem w pewien sposób.
Czy wiadomo już coś o jakiejś kolejnej walce, czy na razie jest za, za szybko yy, na, na takie rozmowy?
To znaczy plany wstępne są, ale niestety nie chcę o nich jeszcze mówić, bo, bo nie wiem, czy to dojdzie do skutku.
A chociaż może zdradzić, że to jest tutaj u nas, czy, czy gdzieś za, za, za granicą?
Za granicą.
Dobrze, to teraz chwilka dla Ciebie, żebyś pozdrowił sobie i podziękował sponsorom.
A więc tak, chciałbym podziękować yy, moim trenerom Mariusz Maciej Linkę, mojemu trenerowi od boksu Jurij Wachtierow, yy, chłopakom z, z treningów z Energy Gold Team Police, tam gdzie prowadzę zajęcia, chłopakom z boksu, tym, tym, tym którzy mi pomagali, oraz moim sponsorom tutaj widocznym Fortman Group, John Kruger z Mauriczką, którzy pomagali mi w diecie, zbijaniu wagi. Także ona przyszła bardzo, waga, zbijanie wagi poszło bezproblemowo i suplementom kolega Łukasz z Polic ma sklep z odżywkami, mi pomógł.
Dobrze, ja, ja dziękuję i życzę powodzenia.
Ja również dzięki za wywiad.